Jestem na wysokości powiedzmy jakiejś, no nie wiem, piętnaście czy dwadzieścia metrów nad poziomem morza. Tam widzę tak zwany horyzont. Nie wiem, co to znaczy, ale już nie będę tego może pokazał, bo wieje. Tak więc, proszę Państwa, jeśli Ziemia miałaby być, tak jak tu mówią niektórzy, płaska, no nie? Płaska. Tak jak major mówi, Suchodolski na przykład, że Ziemia jest płaska, płaska. No, tak więc jeśli Ziemia jest płaska, to według mapy po drugiej stronie morza jest Szwecja, no nie? Ja jestem na wysokości tych piętnastu do dwudziestu metrów, ale są lepsze miejsca, tak powiedzmy, jakieś latarnie na wzniesieniach, to można by nawet siedemdziesiąt uzyskać, czy, czy więcej. No i oczywiście są lepsze kamery niż to, co ja mam. Naprawdę dobre kamery są. Tak więc jakby taką puścić łódkę, no nie? Tutaj z brzegu i taką kamerę, co śledzi tą łódkę. Taka, co przybliża na pięćset kilometrów, na tysiąc kilometrów, może nawet na pięć tysięcy, to wystarczy pięćset akurat w tym przypadku. pięćset, mniej więcej, może mniej. W linii prostej to może i mniej. Tak więc taką łódkę by puścić i ta kamera będzie ją śledzić. No to powinna nie stracić jej z oczu, czy tam z oka kamery i powinniśmy zobaczyć brzeg Szwecji. No chyba że mapy są fałszywe, no ale nie wiem, jak mogą być fałszywe, skoro jeśli wchodzimy na prom tutaj w pobliżu, tam w Gdyni czy tam w Władysławowie, no to jednak można do tej Szwecji dopłynąć. Więc raczej bym nie stawiał, że mapy są fałszywe. Fale, no to widzimy, tutaj to tak są powiedzmy tak pół metra, no ale tam na środku może są dwa metry, może pięć. No nie sądzę, żeby były fale siedemdziesięciu metrów, które by zasłaniały tą Szwecję. Zresztą będzie to widać. Jeśli byłyby takie mapy, fale wielkie, no to byśmy to widzieli na tym nagraniu.
No to proste doświadczenie. Ogółem to nawet nie trzeba łódki wysyłać nigdzie, tylko po prostu stanąć na takiej, na takiej górce z tym, ze statywem, no nie, z dobrą kamerą i będzie jasne. Ale to muszą stanąć ci, co chcą udowodnić tą tezę, a nie ci, którzy są przeciwko, no nie? A może i jedni, i drudzy. No tak, no filmik jest oczywiście nienaukowy i to jest taki, taki mój żart, no nie? Taki mój żart. Patrzmy jeszcze na to morze. Widzę ten horyzont, ale jakbym powiedzmy popłynął, to tego horyzontu nie osiągnę, tylko osiągnę brzeg. Brzeg, no nie? Czy to będzie jakaś wyspa, czy to będzie jakiś ląd typu Szwecja. Czy może Dania, kurde, ale raczej Szwecja. Z tej strony to raczej Szwecja. Bardzo prosty eksperyment. Może już ktoś to robił, no kurde, dajcie mi linki do tych filmików. Jak to świetnie widać tą Szwecję yy, z polskiego wybrzeża. To by, to byście zamknęli po prostu usta tym wszystkim niedowiarkom. Przynajmniej byłoby udowodnione, że, udowodnione, że, że Bałtyk jest płaski.